Dzień dobry Państwu, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, po dość dłuższej przerwie wracamy z nowymi odcinkami na moim nowym kanale, Kanał Agro. Tak jak tutaj widzicie, na tym kanale udostępniam ten materiał. Jest to kolejny odcinek, tak jak sama nazwa wskazuje, Kanał Agro, poświęcony agrobiznesowi. Dzisiaj w kanale Agro poruszymy temat nadchodzących wyborów prezydenckich. Słuchajcie, jest trzynastu, którzy starają się o to stanowisko. Jako główna rola w państwie, jakim jest prezydent, w tej chwili trwa nieustanna rywalizacja o ten tak zwany stołek. Jak zaobserwowaliście, mamy trzynaście osób, którzy reprezentują każdy swój poziom i zupełnie co innego chcą nam zaoferować. Ja tutaj nie będę stał po żadnej ze stron, po prostu postaram się to przeprowadzić w sposób obiektywny. Choć wiecie, mam swoich faworytów, czy tam faworyta, bo nie ukrywam, że internet ostatnimi czasy zalał, wiecie, w mediach społecznościowych, tak, bo ja tutaj nie chcę, ten film zaraz po prostu zostanie zgaszony, jak tu zacznę gdzieś na kogoś źle mówić, ale wiecie, media publiczne lub niepubliczne, nazywajcie je jak chcecie, w postaci telewizora, to już do tej pory każdy z Was już chyba wyrobił sobie zdanie na temat każdego kanału, na czyją korzyść działa, prawda? Mamy tych kanałów kilka, no i one są fajnie, że tak powiem, też punktowane w social mediach, gdzie na tych portalach plotkarskich, czy też tutaj ludzi, co są stricte w branży agro, doskonale wiedzą, którą bramkę strzelają, czy której bramki bronią. Nie ukrywam, że jest to naprawdę, co chodzi o frekwencję prezydentów na tą kadencję, to jest rekord chyba, bo ja się nie, nie spotkałem, żeby aż tyle głów startowało o tą rolę stanowiska w państwie. Kandydaci, którzy naprawdę mają jakiś ciekawy program, przedstawiają go na swoich wiecach wyborczych, jeżdżąc po Polsce. Jedni robią to częściej, drudzy mniej częściej, ale starają się być obecni. Wiedzą o tym, że kanały w postaci social media to w tej chwili jest naprawdę kanał przekazu jakby swojej aplikacji, zdobycia swojej jakby też, słuchajcie, popularności, tak? Bo ja nie ukrywam, że no tutaj akurat niektóre twarze które kandydują na miano prezydenta, widzę po raz pierwszy, więc oni też jakby w tej chwili walczą o wasze względy, o wasze przede wszystkim głosy, o wasze poparcie. No kanał Agro, ale wiecie, no to polityka wszędzie jest, politycy jakby rządzą i wszystkich nas to dotyka i to jest temat bardzo ważny i nie ma co zapominać o nim, tym bardziej, że słuchajcie, to już jest za osiem dni, czyli osiemnastego maja. Dzisiaj mamy dziesiątego maja, nagrywam osiemnasta pięćdziesiąt cztery. osiemnastego maja, dosłownie za tydzień, w niedzielę pójdziemy na wybory. I chciałbym, żeby każdy z Was poszedł na te wybory, żeby nie było, że później ktoś zostanie wybrany, a my będziemy narzekać, a część osób po prostu nie poszła i nie zagłosowała, a będzie miała pretensje, a boście sobie takiego wybrali. No to ty tak nie mów, tylko rusz tyłek i idź na wybory i zagłosuj. I zagłosuj na osobę, która jest tobie najbliżej sercu, która jest najbliżej twojej branży, w której widzisz jakąś nadzieję. Wiecie, nie ma co się oszukiwać. Patrząc na rządy tych dwóch partii, jakie miała władzę przez około dwudziestu lat. Wiecie, ja o polityce dużo nie rozmawiam, ale ten kanał też stworzyłem między innymi po to. I nie wiem, czy dobrze, bo to jest dosyć świeże, a startuję od razu z polityką. No ale trzeba o wszystkim pogadać. Słuchajcie, mieli dwadzieścia lat na to, jedna i druga strona, żeby w kraju naprawdę nas, jak to się mówi w cudzysłowie, kupić, czyli naprawdę wzbudzić w nas zaufanie, żebyśmy mogli po prostu iść z nimi dalej. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Każdy obiecuje, każdy, patrzcie, obecna partia rządząca, jaka ona w tych swoich debatach w tej chwili jest wspaniała. Po prostu do rany przyłóż i wszystko będzie tak, jak chcecie. Tylko ja się pytam, gdzie jest te sto konkretów obiecanych w sto dni? I tak naprawdę z tych stu konkretów ile spełnili? Wiecie, także już możecie wiedzieć, kogo nie poprę, bo nie ukrywam, że no na pewno nie będę mówił jednym głosem tutaj wszystkich. Wiecie, ile ludzi, tyle różnych opinii i każdy ma swoje podejście. Ale my, ja jako przedsiębiorca, słuchajcie, gdzie już w branży jestem od dwa tysiące czternastego roku. W tym roku minęło jedenaście lat, jak prowadzę działalność. Mam też gospodarstwo, ale nie ukrywam, że na tym gospodarstwie w tej chwili no, nie pracuję, zajmuję się bardziej biznesem, bo nie mam na to czasu. Jest to małe, hobbystyczne gospodarstwo, po prostu oddałem pole w dzierżawę. Ale słuchajcie, no, pracując w branży agro, Mam na co dzień styczność z rolnikami. Wiecie, u Was biznes jak idzie, to się nie ma co oszukiwać, że u nas też idzie. Jeżeli Wy macie pieniądze i chcecie się rozwijać, no to przy-, przychodzicie do nas, dealerów, i się rozwijacie. I my się rozwijamy razem z Wami. Budujemy nowe obiekty, oddziały, szkolimy serwis. Chcemy, żeby ten klient nasz był naprawdę dobrze obsłużony. Ja liczę na to, że u nas w tej chwili już doszliśmy do takiego etapu, gdzie ja, wiecie, na co dzień u siebie w firmie jestem i pilnuję tego biznesu, choć nie ukrywam, że no, wiecie, nie ma biznesów idealnych. Ja nie będę chwalił, że mój jest najlepszy, ale myślę, że robimy to dobrze. Choć jeszcze jest wiele do poprawy, ja nie, nie usiadam na laurach, broń Boże, i nie to, że się zamykam i nie, nie rozmawiam z klientami. Słuchajcie, ja po prostu jestem dla Was i do mnie do firmy, jak przyjdziecie, to zawsze ze mną możecie porozmawiać. Ja zazwyczaj, jak nigdzie nie wyjadę, jestem na miejscu, to codziennie jestem w firmie. Po prostu jak jest klient, który mnie zna, czy mnie nie zna, a zna mnie z internetu, wiecie, bo Wy bardzo dużo, ja jestem tego świadomy, że tutaj się pokazując, w jakiś sposób, no robi się ta zwyczajna popularność, tak? Ja nie mówię, że jestem człowiekiem popularnym, ale jestem już w branży agro człowiekiem rozpoznawalnym. Kanał jeszcze, który prowadzę firmy, czyli Agrotech Obsza, wiecie, to jest w branży agro w tej chwili chyba jako kanał firmowy, taki stricte od środka, gdzie jeszcze prowadzi to sam właściciel, to jest jedyny, tak duży i nie ma zewnętrznego dostawcy, który to obrabia. Ja to, wiecie, ten cały marketing w firmie, ja to lubię robić, ja się tym bawię, to jest dla mnie jakiś tam dodatkowy fun, gdzie też wciągam ludzi z firmy w to, jak zauważyliście, handlowców. I myślę, że to wychodzi, bo widać oglądalność, jak i subskrypcje, choć wiecie, też dużo moich filmów jest jakby z podkładem muzycznym, wiecie, i czasami film, jak gdzieś tam wyłapie algorytm, pójdzie mocno i złapie to inny kraj. Na przykład bardzo dużo mam też obserwujących z Turcji, naprawdę z Turcji, ale nie tylko z Turcji, są też y, ludzie z Afryki, no ogólnie z całego świata. Choć duża, największa część, wiadomo, to jest rynek rodzimy, czyli tu nasz polski, prawda? Czyli tam jak mam w tej chwili jakieś około sześćdziesiąt osiem tysięcy obserwujących na TikToku, to jest osiemdziesiąt procent Polaków, a dwadzieścia procent to będzie rynek zagraniczny, tak? Czyli odbiorcy z zagranicy. Ale wracając, słuchajcie, do tego, o czym mówiłem.
Tutaj aplikuje trzynastu kandydatów na prezydenta i teraz to już jest za tydzień. Ja apeluję do Was wszystkich. Słuchajcie, idźcie na wybory, zagłosujcie. Ja z tego, co widzę, akurat branża agro, nie ukrywam, że rozmawiając z ludźmi tutaj w okolicy, czy nawet, wiecie, bo do nas klienci przyjeżdżają nawet z całej Polski, mogę tak powiedzieć, bo, bo handlujemy głównie, wiadomo, w Polsce, ale również i za granicą. Jak się tak rozmawia, to nie ukrywam, że branża agro stawia naprawdę na nową krew. Nie będę tu ukrywał, że tą nową krwią, myślę, że tutaj w postaci prezydenta w tych wyborach to jest pan Mentzen, Sławomir Mentzen. Jak się jedzie, słuchajcie, naprawdę tutaj na płotach, ten, kto się naprawdę utożsamia z kandydatem i sobie na płocie jego plakat powiesi, nie mówię, spoko, fajnie, jak najbardziej, twój wybór wspierasz, po to to jest. Więc moim zdaniem no, akurat tutaj bardziej na wschodzie Sławomir Mentzen naprawdę tutaj ma duże szanse, co chodzi o poparcie rolników. Drugim kandydatem na pewno to będzie kandydat Nawrocki, Karol Nawrocki. To jest jakby drugi, czy oni w sumie na równi, bym powiedział, że co chodzi o społeczeństwo agro, nie boję się tego powiedzieć, że to są kandydaci tutaj najbardziej jakby wspierani i lubiani. Nie ukrywam, że słuchajcie, na, jadąc tutaj przez okolice czy po innych lokalnych miejscowościach, trafia się też Trzaskowski. Więc no to jest wybór każdego, tak jak wspomniałem, indywidualny jego wybór, tak? Choć czasem się dziwię, co oni by jeszcze musieli tak złego zrobić, żeby do tych ludzi dotarło, że ten wybór nie jest moim zdaniem dobry. Tak jak wspomniałem, te partie rządziły przez ostatnie dwadzieścia lat i mieli na to tyle czasu, żeby wzbudzić nas w zaufanie i żeby naprawdę pójść teraz twardo i wybrać kandydata, to ja się tego, jakby ja tego nie czuję, wiecie, ja tego naprawdę nie czuję. Oni mnie nie kupili. Nie ukrywam, że no, jak to mówią, jeżeli tak jak z dwojga złego kogoś trzeba wybrać. Jeżeli by ta dwójka była, ta, ta dwójka akurat tutaj Trzaskowski, Nawrocki idą łeb w łeb, w sondażach tych, wiecie, te sondaże to też nie wiem, skąd one się biorą, dla mnie są troszkę podejrzane, ale nie o tym. To już sami sobie wyróbcie zdanie w tym temacie, gdzie w sumie ogólnie widzicie, co się dzieje z koalicją w internecie, a mimo wszystko prowadzi, tak?
Gdzie, tak jak wspomniałem, słuchajcie, na wsi też plakat Trzaskowskiego potrafi wisieć. No i jak widzę, no łamane są paragrafy, bo ten plakat no długo też nie wisi. <laughs> Jak ktoś gdzieś go powiesi, to za jakiś czas albo połowa jest zerwana, albo jest coś na nim namalowane i tak dalej, więc dlatego zastanawiam się, skąd te poparcie. Chociaż to jest, wiecie, to są małe miasteczka, miejscowości i być może, a raczej pewny tego jestem, że tutaj jest duże poparcie miast, gdzie tak naprawdę jak robi się sondaż uliczny w mieście, nie ukrywam tutaj, jak są kanały, co się tym zajmują stricte, to tak samo jakby są przegrani, więc no daje to do myślenia, czy to nie jest jakaś sztuczna manipulacja, tak? Bo to też jest jakiś marketing i reklama. Jak ktoś nam, nam, nam pokaże, że ktoś jest na pierwszym słupku wysoko, to znaczy, że no ty, no jest dobry, jest mocny, bo tyle ludzi na niego głosuje, tak? Ale nie dajmy się zwariować. Słuchajcie, wracając, za osiem dni wybory, idźmy na te wybory, zagłosujmy i wybierzmy nowego prezydenta. Niech każdy wybierze takiego, jakiego czuje, że powinien być i że z którym możemy zbudować naszą, wiecie, nową przyszłość. Słuchajcie, no prezydent, moim zdaniem, to też tak powiem na marginesie, konstytucja jest napisana jak jest, ale jeżeli dojdzie do tego, że obecna partia rządząca będzie miała prezydenta Trzaskowskiego, gdzie w sumie oni zamkną jakby się i będą rządzić, bo będą mieli władzę taką, no nie do podważenia, no co P O napisze, to prezydent przecież nie zawetuje swojego, tylko pójdzie w to. Więc no nie wiem, to jest najgorsze zło, co może być, żeby premier i prezydent był z jednej partii. To naprawdę nie może do tego dojść. Mało tego, w Konstytucji był zapis, że czegoś takiego nie może być. Czyli jeżeli jest władza rządząca w postaci P O czy PiSu w danej chwili, to nie ma prawa startować z tej partii głowa na prezydenta. No ale niestety jest to dopuszczone, jest to możliwe. Ale nie daj Boże, moim skromnym zdaniem, żeby tak się stało. Prezydent naprawdę, słuchajcie, wchodząc jako nowy prezydent, on, wiecie, też za dużo nie może zrobić, ale może namieszać, może, może naprawdę jakby ze swojej pozycji zawetować wiele rzeczy i ich po prostu nie podpisać, tak? Bo prezydent musi, żeby dana ustawa weszła w życie, to prezydent musi to podpisać. Jeżeli tego nie podpisze, to nie wejdzie. No i teraz wiecie, no z-, głupi przykład, tak? Platforma sobie wymyśli to, yy, rzuci pismo do podpisu yy, człowiekowi z Platformy i co on się będzie zastanawiał? Oczywiście, że to podpisze, wiecie, więc No nie dopuśćmy do tego, ja też jestem tego zdania, słuchajcie, żeby pójść yy, i dać szansę innym, nowym osobom. Jest to ryzykowne, bo są to osoby, które no może za wiele tam w polityce nie osiągnęły, ale jak się ich słucha, a tylko na ten moment możemy ich tylko słuchać, to w jakiś sposób naprawdę mnie bynajmniej kupują i trzeba dać im szansę. Po prostu trzeba dać im szansę, a być może naprawdę zmieni się wiele w naszym biznesie, życiu codziennym, w naszym pięknym kraju, jakim jest Polska. Słuchajcie, słowem zakończenia jeszcze to tylko Wam powiem, że władza poprzednia jaka była, no to nie możemy, wiecie, nie to, że ja jestem wyznawcą PiSu czy coś, nie, ale jak się widzi te słupki, co oni robią ze spółkami Skarbu Państwa, jak to wszystko idzie na dno. Wiele spółek, Grupa Azoty problemy, no każda spółka wiodąca, która w tamtym czasie naprawdę szła z taką pompą, w tej chwili wszystko stoi w miejscu. Wiecie, znam ludzi z branży w Orlenie, nie tam od wewnątrz, tylko po zewnątrz, co jakby są nie w strukturach, a mają styczność. No to jak tylko, tylko weszły nowe rządy, to w Orlenie się nie dzieje totalnie nic. Nie idzie żaden rozwój, nie kupują żadnych innych stacji. To, co zostało zaplanowane, to to po prostu zwyczajnie realizują. Więc nawet taka potężna marka jak Orlen, która jest już rozpoznawalna w sumie tutaj na zachodzie, są stacje w Niemczech, Słowacji, na Węgrzech i mogliby iść dalej. Ja naprawdę mimo wszystko, że to jest spółka Skarbu Państwa, no to trzymam za nią kciuki, no bo jestem z tego kraju i naprawdę jeżeli to, co polskie gdzieś w świecie ma znaczenie, a tym bardziej w swoim kraju, no to naprawdę buduje, tak, bo coś mamy swojego, bo wiele rzeczy, wiecie, straciliśmy i na przykład my w motoryzacji, gdzie nasza motoryzacja piękna była, potężna, no to w tej chwili już jej nie ma, więc zostają nam takie pojedynki, z których możemy być dumni. Więc no ja myślę, że nie idźmy tą drogą, że jak ci plują w twarz, to ty powiesz, że deszcz pada. Jak wiecie, ktoś przeprowadza sondaż uliczny i pyta się kobiety i mówi, ale zobacz, no tydzień temu mówił to, a za tydzień mówi, że tego nie mówił, a zostało to nagrane, a ona mówi, przecież to jest polityk. Jemu można kłamać i, za, i na niego zagłosuje. Albo bo, bo wie, wie, wie pan, bo, bo on jest taki ładny, przystojny, wiecie, no.
Wiecie, no niestety każdy ma wybór, każdy, każdy ma możliwość pójść na wybory. Moim zdaniem to też, nie wiem, ktoś powinien przed wyborami wypełnić jakiś quiz albo ankietę, czy on jest w ogóle zdatny do tych wyborów, czy on ma łeb na karku, czy go też nie ma, bo jak się niektórych ludzi słyszy, to po prostu ręce opadają, naprawdę. Powinno być moim zdaniem przeprowadzony przed wyborami jakiś prosty quiz, najprostszy, czy quiz, czy jakieś zadanie, żeby ten człowiek miał trochę oleju w głowie, że faktycznie jeżeli go zda, to przystępuje do wyborów. Albo w postaci jakichś prostych pytań. Bo naprawdę jak się słyszy niektórych tutaj ludzi, co, dlaczego wybierają danego kandydata, to no, no, no po prostu sami wydajcie sobie odpowiedź, ocenę, opinię, bo to dla mnie jest tragedia. No ale niestety jest jak jest, więc jeszcze raz powtórzę, osiemnastego maja idziemy wszyscy na wybory i głosujmy sercem. Widzicie, co się dzieje? Zwróćcie na to uwagę, nie miejcie zamkniętych oczu. Jeżeli widzicie, że inna strona chce zboczyć i próbuje innych swoich możliwości, może porozmawiaj z nią, spróbuj ją przekonać, przedstaw jej argumenty, których jest wiele. Bo wiecie, no, są maniacy danej partii, ludzi, tak samo w maszynach, są maniacy danej marki i, i żebyś, nie wiem, jak to w danej marce tam, nie wiem, nawalił taczkę obornika do kabiny, to on i tak ci powie, że tak ma być i to jest super i tak kupię tą markę. Tak samo, wiecie, jest z wyborcami różnych partii, więc no co tu dużo mówić, ale podejdźcie z rozumem, z daną sytuacją na rynku, jak to wygląda i naprawdę dajmy szansę, moim zdaniem, tak jak wspomniałem wcześniej, innym, nowej krwi. Ja mówię, ci mieli dwadzieścia lat na to, żeby zabłysnąć i naprawdę zrobić dużo, a nie było wcale tak wesoło. W tej chwili na debatach oni będą mydlić oczy, mówić, jacy są wspaniali, ale uwierzcie mi, że po wyborach wszyscy o tym zapomną. Wiecie, o kim mówię i nic nie zostanie zrobione. Nic nie zostanie zrobione. Po prostu po cichu dalej będą realizować swój plan. Także nie pozwólmy na to i zmieńmy to, bo w nas siła. Mamy prawo wyboru, korzystajmy z tego i idźmy na wybory. Także Ja kończę. Jeden z pierwszych moich odcinków na tym kanale. Ruszyłem politykę, no bo teraz gorąco o tym, bardzo gorąco, więc no myślę, że ten kanał też do tego się nadaje. A, słuchajcie, jeszcze jest taka niespodzianka. Tutaj przygotowałem, widzieliście, stała zabaweczka z Brudera, Steyera sześć trzysta Terrus o wartości około dwieście, sto osiemdziesiąt do dwustu złotych. Dostanie ją osoba, która ogólnie pod tym filmem wstawi jakiś fajny, kreatywny komentarz yy, związany z tematem dzisiejszego odcinka, czyli z wyborami prezydenckimi. Cokolwiek, inwencja twórcza, napisz coś fajnego, nie hejtuj. Słuchajcie, ja ogólnie z hejtem u siebie, jeżeli występuję, to walczę. Ja o tym kiedyś mówiłem wcześniej, ale to nie o tym odcinek. Jeżeli będą głupie komentarze obrażające, możesz podzielić się oczywiście swoim zdaniem, ze mną się tu nie zgodzić, napisać, ale nie obrażaj. Za kreatywny, fajny komentarz, powtarzam, ta zabaweczka leci do Ciebie. Zrobimy oddzielny odcinek, wyróżnię ten komentarz albo po prostu zwyczajnie na niego odpowiem i wtedy w wiadomości prywatnej podzielisz się adresem i wyślemy do Ciebie tą zabaweczkę. Więc ja, słuchajcie, kończę. Myślę, że jak się podobało, to dajcie motywację na więcej. Naprawdę z tym kanałem, bo wiecie, prowadzę biznes. Biznesu trzeba pilnować, nie do końca też mam czas po prostu tutaj być i ciągle nagrywać, ale może dojdą kolejne osoby i wtedy będzie łatwiej. I liczę na to, że te studio w jakiś sposób rozbudujemy tak, że będziemy też może robić fajne spotkania z różnymi znanymi, ciekawymi ludźmi, gdzie poprowadzimy fajną, merytoryczną rozmowę. Więc yy, budujmy ten kanał, a ja ogólnie nie jestem, słuchajcie, zamknięty w jedną stronę, po prostu optymistycznie podchodzę do życia, do świata i mówię tak, jak jest i tak, jak ja to widzę. Wiadomo, że nie każdy się musi z tym zgadzać, ale tak jak nagrywam te filmy i widzę wasze, jak wasz odbiór pozytywny, to myślę, że tutaj duża część ludzi oglądająca mnie ze mną się zgadza, a to buduje naprawdę i daje motywację na więcej. Więc ja już kończę i zapraszam serdecznie do polubienia, udostępnienia i komentowania. A my widzimy się już niebawem w następnym odcinku. Myślę, że w przeciągu kilku tygodni nagramy kolejny odcinek, więc serdecznie pozdrawiam raz jeszcze i do zobaczenia.